Kiedy poznaliśmy już, jak ręcznie otrzymywać wartości odpowiedzi filtra cyfrowego na dany sygnał wejściowy, no czas podejść już do problemu troszeczkę mądrzej. Wprowadzimy tutaj transmitancję, funkcję, która w dziedzinie transformaty Z działanie filtra sprowadza do mnożenia sy- transformaty sygnału wejściowego przez właśnie wyrażenie, które opisuje działanie filtra. Idea jest więc bardzo prosta. Jeżeli widziałeś już kurs automatyki, to tym bardziej idea ta jest znana, natomiast jeżeli nie miałeś z tym, czy nie miałeś styczności, to nie ma problemu. Transmitancja powstała po to, żeby życie uprościć, a nie utrudnić. Jeżeli mamy jakiś sygnał wejściowy x od n, to możemy wykonać jego transformatę z i w ten sposób dostajemy funkcję x od z. Na wyjściu dostajemy też transformatę z sygnału wyjściowego, którą tak tutaj oznaczę. I pytanie teraz, jaka jest pomiędzy nimi relacja? Okazuje się, że bardzo prosta. Samo y od z jest przemnożeniem tej stransformowanej funkcji wejściowej przez właśnie funkcję, która jest nazywana transmitancją filtra. Formalnie więc transmitancja filtra jest stosunkiem transformaty sygnału wyjściowego do transformaty z sygnału wejściowego. Pokażę Ci najpierw na tym przykładzie, jak szybko znaleźć taką transmitancję bez wykonywania żadnych transformat Z, a w dalszej części nagrania wytłumaczę, skąd wzięła się taka metoda. Jeżeli mamy tutaj równanie różnicowe tak, takie, że po lewej występuje y od n, natomiast po prawej mamy składniki dotyczące sygnału wejściowego i składniki dotyczące sygnału wyjściowego, to w pierwszym kroku warto je sobie pogrupować, jeśli nie byłyby pogrupowane, tak żeby tutaj te argumenty nam malały, jeżeli idziemy w prawo, więc tutaj mamy x od n, potem napisalibyśmy jakiś składnik x od n minus jeden, x od n minus dwa i podobnie w y sprawdzamy, czy idąc tutaj w prawo argumenty nam maleją. W tym przypadku wszystko jest ok, nie musimy nic przestawiać. Jedynym krokiem jest wyłączenie tutaj minusa przy tych próbkach wcześniejszych sygnału wyjściowego. Równanie różnicowe zapisujemy więc tak, że y od n, część dotyczącą x-ów zostawiamy na razie w spokoju. Tutaj wyłączam minus przed nawias i przepisuję to, co było przedtem.
Znak tutaj zmienia się na plus. I w takim układzie te współczynniki liczbowe, które tutaj występują, od razu będziemy mogli wstawić do transmitancji. Transmitancja H od Z jest funkcją wymierną. Zaczynamy od współczynnika przy x od n, w tym przypadku on jest równy jeden. Nie mamy tutaj składnika z x od n minus jeden, więc formalnie napiszę tutaj plus zero razy z do minus pierwszej. Natomiast współczynnik przy x n minus dwa jest równy minus jeden. Dajemy sobie więc tutaj minus, no i z do tej potęgi, która tutaj jest w przesunięciu, czyli z do minus drugiej. W ten sposób od razu otrzymujemy cały licznik transmitancji. Natomiast w mianowniki tutaj zawsze zaczynamy od jedynki, ona nie była sczytywana, tylko ona zawsze tutaj będzie występować. A jako kolejne dajemy te współczynniki tutaj w nawiasie, czyli dajemy współczynnik jeden i cztery dziesiąte. Ten składnik daje z do minus pierwszej, no i plus zero przecinek trzydzieści siedem razy z do minus drugiej. Mamy więc gotową transmitancję. Bardzo często zostawia się ją już w takiej postaci, natomiast bywa, że wygodniej jest usunąć tutaj te ujemne potęgi. W tym przypadku licznik i mianownik domnażamy przez z kwadrat. Mamy więc z kwadrat minus jeden z tego składnika przez z kwadrat plus jeden i cztery dziesiąte z, no i plus zero i trzydzieści siedem setnych. To już jest transmitancja, z której można szukać jej miejsca zerowej bieguny. One się potem przydają w analizie częstotliwościowej takiego filtra. W ten sposób każde takie równanie różnicowe filtra szybko będziesz w stanie przekonwertować na jego transmitancję i znając transformatę sygnału wejściowego, przemnażając przez tę funkcję ten sygnał wejściowy, otrzymujemy transformatę sygnału wyjściowego. Działanie filtra jest więc zwykłym mnożeniem w tej dziedzinie Z. To jest tutaj główna zaleta tej metody.